Unikatowa propozycja wartości, czyli UVP. To jest sposób, żeby wyróżnić się na konkurencyjnym rynku. Zwykle coś takiego jak UVP kojarzy się z korporacjami, ale soloprzedsiębiorcy też mogą z tego sposobu skorzystać i dzisiaj powiem Ci, jak to zrobić. Nazywam się Marek Jankowski, a to jest podcast Mała Wielka Firma. Kiedyś klienci kupowali w firmach, które mieli pod ręką, w swojej najbliższej okolicy. I w sumie nadal tak jest, tylko tyle się zmieniło, że teraz najbliższa okolica oznacza internet, bo on jest pod ręką, najbliżej. Tam jest pełno specjalistów, którzy robią to samo, co ty. Dlatego warto jasno powiedzieć, uświadomić klientowi, czym różnisz się od innych. Jeżeli zrobisz to dobrze, to efekt będzie taki, że osoba trafiająca na ciebie, potencjalny klient, od razu poczuje ulgę. To jest taki moment, jak jesteś w egzotycznym kraju, nie możesz się z nikim dogadać i nagle trafiasz na kogoś, kto mówi twoim językiem i to jest takie uff, nareszcie. Więc unikatowa propozycja wartości UVP pomaga nie tylko przekonać do zakupu, ale też podnosi twoją pewność siebie. A im wyższa pewność siebie, tym inaczej się komunikujesz. To wpływa też na to, jak cię odbierają inni. Problem polega na tym, że stworzenie UVP może wydawać się trudnym zadaniem, bo jeżeli w twojej branży jest wielu specjalistów, to możesz mieć wątpliwości, czy w ogóle jesteś w stanie się wyróżnić. Czym? Może nawet zdarzyło ci się próbować zrobić coś takiego, ale po chwili ktoś kopiował te twoje pomysły, no i okazywało się, że wcale to nie jest takie unikatowe, jak powinno być. Więc pokażę ci dzisiaj sposób, który jest prosty, skuteczny i który sprawia, że twoje UVP jest równie unikatowe jak odcisk palca. Pierwszy krok to zadanie sobie pytania, a właściwie serii pytań dotyczących tego, czego chce i czego nie chce twój klient. W czym pomagasz klientowi, jakie problemy dla niego rozwiązujesz i jakie potrzeby zaspokajasz. Rozpoczęcie w ten sposób, czy cały ten pierwszy krok może być dla niektórych trochę zaskakujący, no bo przecież to ma być moje UVP, moja unikatowa propozycja wartości. Czy w takim razie nie powinienem się skupić na mojej ofercie? Ano nie. Dlatego, że skoro budujesz unikatową propozycję wartości, no to trzeba zacząć właśnie od tej wartości, czyli od tego, za co tak naprawdę płaci ci klient. Więc podam Ci teraz 8 pytań. One są też w notatce do tego odcinka na blogu maławielkafirma.pl pod adresem maławielkafirma.pl/451, bo to jest numer tego odcinka. Link do tego wpisu będzie też w notatkach do tego odcinka, ale dobra, jedźmy z pytaniami. Pytania są następujące. Czego chce mój klient? Z czym się zmaga? Jakie ma obiekcje? Czego potrzebuje? Czego się obawia? Czym się martwi? O czym marzy? Co sobie ceni?
Postaraj się wypisać przynajmniej po 2-3 odpowiedzi na każde z tych pytań, więc w sumie będzie ich tak około 20. Nawet jeżeli wydaje ci się, że te odpowiedzi są dla ciebie banalnie proste, bo działasz od dawna i znasz swoich klientów, to warto przeprowadzić ankietę wśród swoich klientów, jeżeli to możliwe, porozmawiać z nimi, bo możesz w ten sposób odkryć, że świat się zmienił i kupujący zwracają teraz uwagę na trochę inne rzeczy niż wcześniej, tyle, że w natłoku pracy mogło ci to umknąć. Niektóre potrzeby, problemy są zupełnie oczywiste i dla ciebie, i dla całej twojej branży, bo wszyscy klienci je mają. Dlatego podejdź do tego trochę bardziej jak detektyw. Postaraj się poszukać głębiej, wyciągnąć na światło dzienne takie rzeczy, które są ważne dla twoich klientów, a niekoniecznie każda firma zwraca na nie uwagę. Załóżmy, że tworzysz strony internetowe. <laughs> Możemy bez żadnych wątpliwości założyć, że każdy klient w tej branży chce mieć stronę, która zrobi dobre wrażenie na użytkownikach i zachęci ich do zakupu. Ale być może twoi klienci obawiają się na przykład, że nie poradzą sobie z tym, żeby samodzielnie aktualizować jakieś tam wtyczki albo robić kopie zapasowe. Więc ten pierwszy krok, zastanowienie się nad twoimi klientami jest bardzo ważny, bo wprowadza trochę inną perspektywę do drugiego kroku, do którego zaraz przejdziemy. Zmusza nas do myślenia o naszej ofercie właśnie w kontekście potrzeb i emocji klienta. A drugi krok to jest przyjrzenie się tobie, czyli pytanie, komu i jak pomagasz. Właściwie 4 pytania. Bo kiedy już wiem, na czym zależy mojemu klientowi, czas zrobić taki remanent w głowie i zorientować się, czym ja dysponuję, żeby te jego potrzeby zaspokoić. Tutaj będzie łatwiej. Mam już nie 8 pytań, tylko 4. Pytania są następujące. Jakie masz doświadczenia? Komu najlepiej pomagasz? Za co klienci cię chwalą? I w co wierzysz? I <laughs> żeby nie było wątpliwości, to wyjaśnię, o co chodzi w tych pytaniach, bo one są dość krótkie, lakoniczne, więc żebyśmy byli, jak to się mówi, na tej samej stronie. Pierwsze pytanie, jakie masz doświadczenia? Nie chodzi tylko o te doświadczenia, które wykorzystujesz, czy które są związane z twoją obecną pracą, z tym, co robisz dzisiaj. Kiedy na przykład uczę robienia podcastów, to wspominam też, że oprócz tego, że nagrywam podcast, zanim zacząłem to robić, przez 8 lat pracowałem jako dziennikarz radiowy. Dzięki pracy w radiu nauczyłem się na przykład pracy z mikrofonem w różnych warunkach, nauczyłem się szybkiego montowania nagrań. I te doświadczenia bardzo się przydają, no bo uczestnicy mojego kursu Podcast Pro nagrywają w bardzo różnych okolicznościach. A ja, będąc reporterem, przerobiłem tyle różnych scenariuszy, że zawsze jestem w stanie im pomóc i podpowiedzieć, jak to zrobić dobrze.
Inny przykład wykorzystania wcześniejszych doświadczeń, bo być może praca w radiu i podcast no to są bliskie doświadczenia, ale dobrym przykładem jest Darek Puzyrkiewicz. Darek jest copywriterem, ale podkreśla też, że wcześniej przez wiele lat był handlowcem. I dzięki temu patrzy na pisanie, na copywriting właśnie z perspektywy sprzedawcy. Więc pytanie o doświadczenia obecne i wcześniejsze, które mogą Ci pomóc. Druga kwestia, drugie pytanie. Komu najlepiej pomagasz? To pytanie dotyczy Twoich idealnych klientów. Nie koniecznie wszystkich, ale takich, których chcesz przyciągać więcej. Dla mnie taką idealną grupą są soloprzedsiębiorcy. Właściciele jednoosobowych firm, którzy zarabiają na swojej wiedzy i nie chcą zatrudniać pracowników, nie chcą brać na siebie odpowiedzialności, kosztów związanych z budowaniem zespołu. Wolą mieć mniejszy, spokojniejszy biznes, który zapewni im komfortowe życie. Więc to pytanie numer 2, komu najlepiej pomagasz? Pytanie trzecie. Za co klienci cię chwalą? Całkiem możliwe, że właśnie tutaj odkryjesz swoje najciekawsze atuty. Takie rzeczy, które są ważne dla klientów, a często tak naturalne dla ciebie, tak oczywiste, że w ogóle nie zwracasz na nie uwagi. Więc żeby wiedzieć, za co cię chwalą klienci, warto każdą taką pochwałę zbierać sobie w jednym miejscu. Ja mam taki specjalny folder w komputerze. Kiedy ktoś pisze o mnie czy do mnie coś miłego, no to wrzucam sobie tam screen i to są często drobne rzeczy. Ktoś dziękuje, że pomagam mu uporządkować rozbiegane myśli, albo że mówię prostym językiem, albo że przekazuję wiedzę w zwięzłej formie i tak dalej. To są rzeczy dla mnie oczywiste, ale skoro ludzie to doceniają, to znaczy, że jest to dla nich ważne i to w jakiś sposób mnie wyróżnia. Tego typu folder przydaje się do tworzenia UVP, ale nie tylko. Dlatego, że jeżeli coś w sieci opublikujesz i dostaniesz jakiś niemiły komentarz, to też warto do tego folderu zajrzeć i sobie poczytać trochę, bo to działa jak taka odtrutka. Czwarte pytanie. W co wierzysz? Nie dotyczy przekonań religijnych, tylko dotyczy twoich wartości i przekonań związanych z tym, czym się zajmujesz zawodowo bardziej i ogólnie życiowych. Więc w odpowiedzi na to pytanie wypisz sobie takie rzeczy, które dla ciebie są ważne, ale nie wszyscy się z nimi zgadzają. Podam ci przykłady, bo tak będzie chyba najłatwiej. Co ja sobie wypisałem w odpowiedzi na to pytanie? W co wierzysz? Wierzę w to, że nie trzeba mieć pracowników, żeby mieć dobry biznes. Wierzę w to, że własna firma powinna dawać więcej wolności niż praca na etacie. Więcej wolności, niekoniecznie pieniędzy, chociaż pieniędzy też, ale wolność to nie tylko pieniądze, to również czas przede wszystkim.
Wierzę w to, że lepiej mieć mniejszą firmę, ale nie stresować się, że nie mam kasy na wypłaty dla pracowników. Więc to są moje przykłady, ty wymyśl własne. I kiedy już zbierzesz te wszystkie odpowiedzi z pierwszego kroku dotyczącego klientów, z drugiego kroku dotyczącego ciebie, to trzeba połączyć je w jedną całość. I to jest krok trzeci, gdzie szukamy tego, co cię wyróżnia. Więc łączymy kroki 1 i 2, czy właściwie odpowiedzi z tych kroków. Ale zanim do tego przejdę, na moment się zatrzymajmy. Wyobraź sobie, że nie chciało mi się przechodzić przez te dwa wcześniejsze kroki. Tylko od razu zastanowiłem się, co mnie wyróżnia, co mnie wyróżnia i zacząłem pisać moje UVP. Być może wyszłoby mi wtedy coś takiego. Tworzę kursy online dostosowane do potrzeb soloprzedsiębiorców, aby pomóc im rozwijać umiejętności biznesowe i osiągać sukces w swojej działalności. Moje kursy oferują praktyczne narzędzia i strategie, które pozwalają klientom szybko zdobywać wiedzę i umiejętności niezbędne do skutecznego prowadzenia jednoosobowego biznesu. To jest tekst, który AI wygeneruje ci w ciągu kilku sekund. Wiem, bo wygenerowałem go w AI. To jest właśnie taki generyczny tekst, który może zastosować, pod którym może się podpisać każda osoba, która sprzedaje kursy online dla soloprzedsiębiorców. I z całą pewnością nie jest to unikatowa propozycja wartości. Więc żeby stworzyć swoje UVP, po pierwsze, przeczytaj wszystkie odpowiedzi z kroków 1 i 2. Po drugie, wybierz te odpowiedzi, które najtrafniej opisują ciebie i twoich klientów. A po trzecie, połącz to w jedną całość. Można to zrobić na nieskończenie wiele sposobów. Podam ci przykład, jak ja to zrobiłem, jak połączyłem informacje o moich klientach z moimi atutami. Zaczynam. To będzie kilka zdań, nie jest to jakiś długi tekst. Napisałem coś takiego. Niektórzy myślą, że aby rozwijać własną firmę, musisz zatrudniać pracowników, bo bez tego nie jesteś, w cudzysłowie, prawdziwym przedsiębiorcą, tylko samozatrudnionym. To nieprawda. Jako solo przedsiębiorca jestem niezależny. Pracuję kiedy chcę, gdzie chcę i z kim chcę. Decyduję o sobie, nie stresuję się odpowiedzialnością za innych i wysokimi kosztami wynagrodzeń. Chcę, żeby firma dawała mi swobodę, a nie tylko miejsce pracy. Dlatego od 2017 roku tworzę produkty online, które pracują dla mnie. Zamiast sprzedawać mój czas za pieniądze, wolę budować zasoby i procesy, dzięki którym zarabiam również wtedy, kiedy odpoczywam. Jeżeli nie chcesz pracować z klientami wyłącznie jeden na jeden i lubisz dzielić się swoją wiedzą, możesz zrobić tak samo. Koniec mojego UVP. Zwróć uwagę, że ja w tym tekście mówię o sobie, ale pokazuję wartości, które oferuję klientom, które dla moich idealnych klientów są wartościowe. Niezależność, brak stresu związanego z pracownikami, niesprzedawanie czasu za pieniądze i tak dalej.
Oczywiście ten tekst też ktoś może skopiować, ale musiałby wtedy skopiować całą moją komunikację, całą moją osobowość, mój system wartości, no bo inaczej klienci szybko się zorientują, że w jego przypadku to są puste hasła, że tak naprawdę on działa, myśli trochę inaczej. To będzie odklejone od tej osoby. Unikatowa propozycja wartości powinna przemawiać i przyciągać idealnych klientów, a równocześnie zniechęcać tych, którzy mają kompletnie inny pomysł na siebie. Jeżeli na przykład ktoś chce budować duży zespół i nim zarządzać, to taki tekst go zniechęci. I super, dlatego że no po prostu ja nie mam mu za wiele do zaoferowania. Mogę taki tekst wstawić na moją stronę internetową, ten, który odczytałem, ale wcale nie muszę. Najważniejsze, że ja sam mam jasność dzięki temu, jakich klientów szukam i w czym im pomagam. Bo dzięki temu dużo łatwiej mi podejmować decyzje, łatwiej mi tworzyć nowe produkty i tworzyć treści, które przyciągają do mnie odpowiednie osoby. Więc UVP to nie jest coś, bez czego twoja firma nie przetrwa. Ale jeżeli chcesz się wyróżnić i chcesz osiągnąć przewagę rynkową, to z mojego doświadczenia warto przejść przez te trzy kroki. Zaczynasz od głębokich potrzeb i pragnień klienta, później zastanów się, dlaczego właśnie ty jesteś dla tego klienta właściwą osobą i w idealnej sytuacji klient powinien dojść do wniosku, że jesteś nie tylko właściwą osobą, ale jedyną właściwą osobą. Monopol wbrew pozorom niekoniecznie jest zły. Peter Thiel w swojej książce Zero to One mówi o monopolu, że to jest rodzaj firmy, która jest tak dobra w tym, co robi, że żadna inna firma nie może zaoferować bliskiego substytutu. I to jest wysoko zawieszona poprzeczka, ale z drugiej strony, jeżeli dobrze zdefiniujesz swoją grupę idealnych klientów i to, co masz im do zaoferowania, to może być tak, że będąc soloprzedsiębiorcą, staniesz się takim jednoosobowym monopolem. A UVP, unikatowa propozycja wartości, to jest z mojego punktu widzenia dobry pierwszy krok. W tym odcinku to tyle. Zachęcam do zapisania się na mój newsletter soloprzedsiębiorca.pl. Co tydzień wysyłam tam więcej przydatnych treści, wskazówek. Co tydzień są tam 4 linki do różnych materiałów, które mogą Ci pomóc. Jedno narzędzie lub książka, które uważam za interesujące. No i jeszcze parę słów ode mnie. Także zapraszam do zapisania się na stronie soloprzedsiębiorca.pl. W tym odcinku to wszystko. Dzięki wielkie i do usłyszenia.